Dzień dobry. Dzisiaj moją gościnią jest Ewa Rumińska-Zimny, wiceprezeska Stowarzyszenia Kongresu Kobiet i ekonomistka. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Nam bardzo, bardzo miło jest również. Chciałabym zapytać Panią o nadchodzący 17. już Kongres Kobiet, który odbędzie się między 6 i 7 września w Katowicach. To już 17 lat, odkąd kongres odbywa się w Polsce.
No właśnie, to już 17 lat. Wydawało się, że po pierwszych kilku kongresach, że to wystarczy, bo sytuacja kobiet powinna się generalnie poprawiać i niestety tak nie jest. No, różne, no ja podam tylko może jedną cyfrę. Luka płac za tą samą pracę kobiet i mężczyzn wynosi prawie 16-18 punktów procentowych, a jeśli chodzi o stanowiska kierownicze, to prawie 30%. No to widać wyraźnie, że ta równość, nie ma tej równości. No to samo dotyczy na przykład kobiet na stanowiskach kierowniczych. Mamy tylko kilka kobiet, które są prezeskami dużych firm, prezeskami zarządów dużych firm, natomiast w samych zarządach to jest kilkanaście procent, no ale to jest dużo, dużo mniej niż inne kraje, na przykład w Unii Europejskiej i niż wymogi nowych dyrektyw właśnie w tych obszarach, czyli w tej dyrektywie dotyczącej ujawnienia luki płac, gdzie zakłada się, że w ogóle tej luki płac nie będzie, no bo nie powinno być. Równość jest zagwarantowana w Konstytucji, w prawie pracy, no i powinna się zadziać, natomiast tego nie ma. To samo dotyczy równości na przykład na stanowiskach kierowniczych. No też jest to część praw, które kobiety mają zagwarantowane w Konstytucji. No i też to się nie dzieje, więc jest co robić.
Proszę powiedzieć, mimo tego upływającego czasu, ten brak równości, o której Pani mówi, to jest kwestia decyzji politycznych, złych decyzji, to jest kwestia braku woli, bo tak naprawdę co stoi na przeszkodzie, żeby tę równość budować nieco szybciej?
No właśnie, to tak dziwne trochę, co stoi na przeszkodzie, bo tak naprawdę jest to w interesie wszystkich. To nie jest tylko interes kobiet, to jest interes całej gospodarki, no bo to się opłaca. Kobiety są bardzo dobrze wykształcone, dużo lepiej niż mężczyźni i ten potencjał pozostaje mało wykorzystany w Polsce. My mamy właśnie drugie miejsce, jeśli chodzi o kraje Unii Europejskiej, jeśli chodzi o poziom wykształcenia kobiet. Na 100 mężczyzn z wyższym wykształceniem przypada 182 chyba, 182 kobiety i ten potencjał gdzieś nam się rozpływa. No to samo dotyczy firm i tak dalej, więc to jest nie tylko w interesie kobiet, ale i takiej moralnej sprawiedliwości, ale również w interesie całej gospodarki i firm. No i to pytanie dlaczego? No, Wola polityczna, jakby nie myśleć, jest pierwszym krokiem, że trzeba, no, można coś posunąć do przodu i ta wola polityczna niestety ma różne wahania i tak naprawdę nie jest jej za dużo. Ja bym powiedziała, że jest jej bardzo mało.
A proszę powiedzieć, jak panie, mam na myśli wszystkie kobiety zrzeszone w Stowarzyszeniu Kongresu Kobiet, jak panie radzicie sobie z takimi argumentami, że tyle mówi się o prawach kobiet, a nikt nie zajmuje się prawami mężczyzn, znowu kobiety, znowu coś dla kobiet, znowu mówimy o tym, że kobiety czegoś potrzebują, a mężczyznami to nikt się nie zajmie.
Mhm. Mhm. No, mężczyźni już się sami sobą zajęli bardzo dobrze, tworząc taki patriarchalny model gospodarki, w którym faktycznie kobiety mają systemowe bariery, żeby przejść na stanowiska kierownicze, żeby mieć tą równą płacę i żeby ta równość szans była faktem. Więc kobiety działają w ramach systemu, który jest już, blokuje je, głównie z tego powodu, że kobiety mają drugi etat w domu i pracę, którą wykonują bezpłatnie na rzecz rodziny, na rzecz gospodarki również, no bo na przykład, to tak może zabrzmi trochę, ale posiadanie dzieci, no to jest jakby nie patrzeć, produkcja kolejnych pokoleń osób, które pracują, na przykład na emerytury rodziców. No więc gospodarka też powinna i korzysta z tej bezpłatnej pracy kobiet. Więc tutaj panami na pewno w tym momencie, ja to słyszę nawet z wielką ciekawością, że to fajnie, że są kongresy mężczyzn, bo chyba drugi się odbył w Warszawie i nie wiem, czy któryś nie jest kolejny, że tak powiem, proponowany, bo oni też mają swoje problemy, które no, zderzają ich z rzeczywistością. Na przykład moim zdaniem takim bardzo ważną kwestią to jest kwestia, kto zajmuje się dziećmi po rozwodzie, gdzie właściwie sądy bardzo często od razu jakby z góry przesądzają, że to będzie przy matce, bo to jest taki model, prawda, patriarchalny, ale często to dziecko czy dzieci by skorzystały z takiej bardziej równego traktowania też ojców i ojcowie są czasem traktowani, ja bym powiedziała, niekoniecznie sprawiedliwie, tak w cudzysłowie, więc na pewno różne problemy są i nic nie stoi na przeszkodzie, ale ja myślę, że w ogóle to nie chodzi o to, żeby, że tak powiem, wyrugować mężczyzn z naszego życia, bądź też z gospodarki, tylko raczej, żeby panowie troszkę się posunęli na tych radach nadzorczych, w firmach, w zarządzaniu firmami, w uznaniu, że luka płac jest istotna i powinno się coś z nią zrobić. Ale na przykład myśmy robili takie badanie ankietowe wśród pracodawców w takim raporcie na temat luka płac i rynek pracy i kobiety. No i tam 19% ankietowanych mężczyzn powiedziało, że właściwie ta luka płac jest uzasadniona, bo kobiety jak są w pracy, to myślą o tym, co się dzieje w domu z dziećmi. No więc jeśli mamy taką perspektywę mężczyzn, no to trochę nam to nie jest, no nie, w ogóle nie jest zgodne z prawdą, ale to pokazuje te bariery systemowe, które są wbudowane. Więc wracając do tego pytania, myśmy mówiły, że dlaczego właśnie nie zajmujemy się mężczyznami. No, mogę tak podsumować, bo oni się sobą już bardzo dobrze zajęli, tworząc ten system ekonomiczny, taki jaki on jest, gdzie cała praca bezpłatna, praca kobiet domowa jest poza systemem rachunku ekonomicznego. I w związku z tym ona jest niewidoczna. Zakłada się, że te kobiety zawsze będą chciały zajmować się dziećmi, domem, bo to jest ich taki priorytet życiowy. Ale nikt się nie pyta, ile ich to kosztuje, jeśli chodzi o właśnie dyskryminację na rynku pracy, bo tak to jest, i szansę ich rozwoju zawodowego, więc tu coś trzeba na pewno zrobić. I tym między innymi też zajmuje się kongres.
Mówiła Pani o tym tradycyjnym modelu, gdzie rzeczywiście oczywiście są takie przypadki, że to kobieta zajmuje się wychowywaniem dzieci i prowadzeniem domu, kiedy mąż zarabia na utrzymanie rodziny, ale jak wiemy, o czym też między innymi za sprawą Kongresu Kobiet, zdarza się, że w takich rodzinach dochodzi do przemocy ekonomicznej, czyli takiego zjawiska, o którym jeszcze paręnaście lat temu w ogóle się w Polsce nie mówiło. Jakby mogła Pani powiedzieć, czy to jest rzeczywiście taki realny problem, że mamy do czynienia z takim zjawiskiem jak ekonomiczna przemoc?
No bardzo realny, dlatego że kobiety, które nie mają własnych pieniędzy, są niezwykle uzależnione od tego żywiciela rodziny, czyli od mężczyzny, od męża, partnera. No i po pierwsze ten partner może mieć różne priorytety życiowe, jeśli chodzi o jego wybory i w pewnym momencie może dojść do wniosku, że jednak może jakaś inna kobieta bardziej mu odpowiada, zainteresuje go i będzie chciał stworzyć nową rodzinę bądź też partnerstwo.
No i powie swojej żonie czy partnerce, że właśnie tak się zdecydował. No i co wtedy? Kobieta ma zablokowaną no jakby karierę, bo wyjście z rynku pracy na ileś tam lat jest problemem i potem powrotu. Kobiety, które słyszą takie stwierdzenia, no tak będąc załóżmy w wieku, no nazwę to ogólnie po 40 albo po 50, co jest bardzo częste, no to w ogóle nie mają swoich jakby zawodowych ścieżek i nie bardzo wiedzą, co z sobą zrobić. A często są dobrze wykształcone. Także ja myślę, że tutaj no na pewno warto by było pomyśleć, że no, dużo jest takich badań wskazujących, że kobiety jednak chcą mieć swoje pieniądze, swoją karierę, swoje życie zawodowe i swoje jakieś wybory, no bo one mogą decydować się, że chcą być w domu, chowając dziecko, co jest bardzo takim pięknym zajęciem i bardzo potrzebna jest matka w domu, ale potem one może po 2 czy 3 latach chciałyby wyjść z tego domu albo nawet wcześniej. Niektóre kobiety chcą wyjść z domu, no już załóżmy rok czasu czy pół roku nawet, skracając urlop macierzyński. No i jeśli to jest ich wybór i wybór rodziny, no to myślę, że powinni taką możliwość posiadać. Także tutaj podstawową kwestią jest taki system, stworzenie takiego systemu, żeby kobieta mogła wybrać, bo mężczyzna zawsze ma ten wybór. Bardzo rzadko, jak się zatrudnia mężczyznę, to pyta się, czy pan planuje powiększenie rodziny na przykład. Albo jak kobieta dostaje stanowisko kierownicze, pyta się, a co z dziećmi? A jak pani rozwiąże problem opieki nad dziećmi? Dlatego nigdy pytania praktycznie nie słyszą panowie. Także tutaj myślę, że powinniśmy się porozumieć też i podyskutować z mężczyznami, jak oni to widzą. Młoda generacja mężczyzn na pewno ma zupełnie inne zdanie, bo widzimy to po tym, że zajmują się dziećmi. Na ulicach jest mnóstwo mężczyzn z takimi malutkimi dziećmi i to jest taki trochę przełom. Ja sobie nie przypominam czasów dawno minionych, żeby mężczyzna pojawiał się z takim malutkim dzieckiem z wózkiem, bo w ogóle nie wypadało, tak? A teraz to odwrotnie. Więc są zmiany. Ja myślę, że dostosowujemy się do nowych warunków.
jakie mamy, do nowych aspiracji kobiet, do nowych warunków na rynku pracy, do starzenia się społeczeństwa. No i tu trzeba coś trochę zrobić, żeby te reguły gry trochę zmienić, bo w tych starych, patriarchalnych, no to ciężko będzie.
Tegorocznym hasłem Kongresu Kobiet jest równość i bezpieczeństwo. O równości nieco już powiedziałyśmy i chciałam zapytać Panią jeszcze właśnie o tę kwestię bezpieczeństwa. Czy wybierając to hasło kierowały się Panie raczej takimi względami bezpieczeństwa Polek, na przykład w zaciszu swoich domów, na rynku pracy, czy również brały Panie pod uwagę kwestię tego, co dzieje się chociażby za wschodnią granicą?
No właśnie, no jak najbardziej. To wychodzimy poza tylko sferę domową i przemoc jest no, od lat niestety tematem tych ruchów kobiecych, ale chcemy też mówić o bezpieczeństwie w takim szerszym ujęciu. Bezpieczeństwie geopolitycznym, ale na poziomie państwa, jaka polityka powinna być prowadzona. Zawsze w Centrum Międzynarodowym mamy takie debaty z udziałem też naszych partnerek z Ukraińskiego Kongresu Kobiet, który powstał już chyba 7 lat temu, które mówią, jak one sobie radzą z tą sytuacją i staramy się też jakoś zobaczyć, jak my możemy wspomagać to. Ale tym razem chcemy porozmawiać też o tym, że ta kwestia bezpieczeństwa jest teraz główną kwestią w Polsce, o której się mówi. Tak? Mówimy o militaryzacji wydatków koniecznych, obronności kraju, budowania cywilnej obrony kraju. I zastanawiamy się i będziemy się zastanawiać na kongresie nad tym, jaka powinna być perspektywa kobiet. I tutaj jakby na takich dwóch poziomach możemy powiedzieć, że to po pierwsze, no to oczywiście, żeby kobiety były bezpieczne, więc ta perspektywa w różnych działaniach powinna zawsze uwzględniać perspektywę kobiet i fizycznie osoby, no kobiety, które są przy stołach dyskusyjnych, negocjacyjnych i tak dalej. Natomiast drugie właśnie, że kobiety by chciały też no, uczestniczyć aktywnie w tych decyzjach, które będą dotyczyć, jak my przygotujemy Polskę do no, ewentualnego konfliktu, oby nie, ale w każdym razie będziemy tą obronność budować i na przykład będziemy proponować taki projekt cywilnej obrony kraju z perspektywy kobiet. Czyli chcę powiedzieć, co należałoby włączyć i przede wszystkim same kobiety powinny być aktywne. One już działają. Działają w różnych miejscach, głównie przy samorządach. Są rady kobiet i one podjęły tą kwestię właśnie budowania obrony cywilnej. Uważam, że to jest bardzo zasadne, że nie tylko mówimy, my tu jesteśmy jako potencjalne ofiary i musimy jakoś uzyskać coś, prawda? Ale również chcemy być przy tym stole decyzyjnym. No i powiem jeszcze dalej, przy pieniądzach, ponieważ na to przeznaczone są duże środki z budżetu państwa i one dochodzą, będą dochodzić chyba już w tej chwili do 5% PKB. I tutaj tak na razie nie słyszymy, żeby Ministerstwo Obrony na przykład zaprosiło Kongres Kobiet czy inne organizacje kobiece do rozmów, takich konsultacji, bo wydaje mi się, że to jest bardzo potrzebne. Na razie to widzimy tylko panów w mundurach, którzy te decyzje podejmują i bardzo mądrze się wypowiadają. Ale my mamy w służbach różnego typu, będą z nami te dziewczyny, będą panie generał, nie mówię generałowe, bo to tak się marnie odmienia, ale generałki, ale to tak też jakoś mniej mi pasuje.
Generałki.
Panie generał, ale będą dziewczyny, które są też już na Straży Granicznej, w wszystkich służbach przeciwpożarniczych i one z nami będą i będą brały udział w tych dyskusjach, więc to nie jest to, że tych kobiet nie ma. Są kobiety w armii, są kobiety, które prowadzą samoloty wojskowe, tak jak żona naszego pana marszałka Sejmu, Hołowni. Także mamy tutaj, argumentem bardzo często przy tych dyskusjach jest, że nie mamy ekspertek w zakresie bezpieczeństwa. No mamy. I właśnie te ekspertki będą z nami w czasie kongresu, które zajmują się kwestiami obronności, bezpieczeństwa od strony naukowej, od strony praktycznej i od strony właśnie tych ruchów kobiecych, które już się organizują, żebyśmy były tak, jak to powinno być, na równi z mężczyznami, obywatelami, obywatelkami, zatroskanymi o przyszłość kraju, no bo tak to powinno być.
I tego właśnie życzę nam wszystkim, zarówno kobietom, jak i mężczyznom.
Więc
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Zapraszam wszystkich na Kongres Kobiet, który odbędzie się, przypomnę, 6-7 września w Katowicach. Moją gościnią była ekonomistka, wiceprezeska Stowarzyszenia Kongresu Kobiet Ewa Rumińska-Zimny. Bardzo dziękuję.
dziękuję bardzo.